Cześć, siemanko. Mam takiego upierdliwego jednego klienta, który przyjeżdża pod warsztat, korzysta z moich narzędzi i sobie przeważnie sam robi w aucie. Gościu spoko. Dzisiaj mu pękła obudowa termostatu. Samochód Volvo. Ja Volvo nie tykam, a że to mój znajomy, to on sobie lubi pogrzebać. Pójdźmy zobaczyć, jak sobie radzi. Co tam?
Kręciłem tylko przewody rozwalone. Nie wiem, jak opaskę z tyłu zdjąć. Nie dam rady, pozwalasz mi.
Co, idzie robota? Dobrze?
No wszystko jest zakręcone, kurwa, zobacz. Tylko z tyłu tam opaska jest. Nie wiem, jak dojść do niej. Oła.
Może motor trzeba wyciągać?
Przestań.
Nie trzeba?
Przestań, kurwa, się takie gówno jest.
Chujowa robota.
No tam opaski, mówię ci, nie wiem, jak kurwa tą opaskę zdjąć. Tą. Zobacz.
A YouTube nic nie mówi?
Nie zaglądałem na YouTube. Przestań, kurwa, Seba, ja...
Co? Ale może podpowiedzą coś.
Nic nie podpowiedzą, bo kurwa nic nie widziałem czegoś takiego.
Nie ma?
To kurwa tylko wkręcić, o to.
Nic nie ma? Może czasem, wiesz, ktoś daje na YouTube. A ty lubisz YouTube? Więc zawsze.
Powiedz mi, jak tą kurwa opaskę, tą patrz, tam widzisz tą? Tam głęboko?
Tą głęboczką?
Tą, jak?
Lajcik.
Jak?
Tą, co wystaje?
No to kurwa, widzisz to, ten ścisk? To?
Za stówę to ci ściągnę ją w minutę. Ściągać?
Ściągaj kurwa, już tak kurwa.
Tak? Ściągać? No kurde, pikabella, przecież to dobre dojście jest.
Czym?
Tą opaseczkę.
No to
Zaświeć jeszcze raz, zaświeć, pokaż, którą, bo ja nie wierzę. Pokaż paluchem. Tą opaskę tamtą.
tą, widzisz tą
200 wpadnie. Lubię takich klientów.
frajerów.
Gdzie tam od razu frajerów? Dobrych klientów. Już prawie czuję 200.
Dobra, to teraz ja sobie wyjmę ten, u góry jest pierścień, widzisz ten? Wtyczkę wyjąć.
Patrz, Wiesiu, jest
Tam, no kurwa widzisz, no.
200.
Ty, a ja może stąd wypnę kurwa ten kabel.
Lubię takich klientów. Tacy klienci są najlepsi.
Wiesz co?
Kochani.
Czekaj, jak tą wtyczkę, gdzie ona jest?
Coś jeszcze, Wiesiu?
No wtyczkę to mi ten pierścionek, kurwa, pociągnij tutaj.
Jeszcze? Czyli po 50. Tak? Działamy głośno. Mały, płaski. 200 już jest. Przewóz ściągnięty. 1,5 minuty roboty. Teraz jeszcze kostka. I zabezpieczenie po 50 zł. Czyli możemy zarobić 300 zł w niecałe 10 minut. W 10 minut. Tacy klienci są najlepsi. I jeszcze przyniesie narzędzia.
O, jeszcze biegają, kurwa, jak psy.
Proszę. Poświeć tutaj, Wiesiu. To ci obniżę trochę scenę, zejdę. Uwaga, wtyczka jest.
No i tam jest pod spodem, widzisz ten pierścionek, kurwa.
No, ale pierścionek ten to jest chujowy.
Ale można go...
Odwrotnie go potem włożysz, ale to potem będziesz miał ciężko. I on się zgubić potrafi.
Ty, ale to... Nie, nie, nie wygłupiaj się.
Wypaść.
Ty, ale można go tu, bo on tu się łączy.
Tu.
Seba, tu idzie. To jest ten.
No, to nie jest ten.
Ten.
Weź tu świeć.
Kurwa, żeby nie wypadł.
Nie, to przyjdzie ci... No nie, no to będziesz szukał.
Oj.
To jest daleko trzeba pociągnąć.
Oj. Ty, może magnes.
Nie, tam magnes, potem będziesz szukał. Większy wkrętak ten. Oj, Wiesiu, Wiesiu.
A, to jest spoko.
Ty to bogaty człowiek.
A.
Z bogatej rodziny. Co to jest dla ciebie 300 zł?
Właśnie. Jechałem z kobietą się myć, jeszcze pokłóciliśmy się, kurwa, ten jebany samochód.
Oj.
Siedzisz, tylko pieniądze ładujesz.
Bo tak to jest, jak samemu naprawiasz. Do mechanika byś dał,
No do kogo? No do ciebie przyjeżdżam, a jesteś zajęty, to nawet ci dupy nie zawracam, no.
to trzeba się umówić w termin.
Tak, jak to kurwa dziadostwo, wiesz, coś wypadło?
Nie, nic nie wypadło. To nie jest McDonald's, Wiesiu. Na mechanika trzeba czekać.
No ja wiem, że trzeba czekać, no ale to widzisz, jak to jest, jak się spierdoli skurwysyństwo i spadła ta jebana wtyczka.
Weź tam świeć.
No i świecę ci.
Już tu zabezpieczonko mamy prawie, tylko nie chcę, żeby wypadło. Bo to się trzyma na uszczelce jeszcze.
Mhm.
Ręce se pobrudzę, kurwa.
O, to z spodu może, Jezu. Sepcia, żeby to kurwa nie spadło. Tego kurwa nie znajdziemy. Może szczypaczkami wyciągnąć.
Nie wpierdalaj mi się w robotę, tak?
Dobra, nic nie mówię.
Żeby to do silnika nie wpadło, ja pierdolę.
Co?
No to z boku masz.
To silnik kupisz drugi. No. Co ty się stresuje? Drogie silniki?
Jest.
Ja.
Bogu dzięki.
Wiesiu.
Bogu dzięki.
Dajesz lepsze dźwięki jak kobieta. Powinieneś być mechanikiem.
No, myślisz?
Wiesiu. Kurwa.
To się nadaje.
YouTube ci wszystko powie, tak? Ty człowiek YouTube jesteś, słyszałem.
Tak?
Czy nie? To prawda?
Aha, tak, tak, tak.
Tak mówią mechanicy na mieście.
Weź, przestań. Przestań. Starczy.
Wiesiu.
No.
Tak mówią mechanicy na wiesi. Proszę bardzo. Takie 10 dobre minut. Zarobione 300 zł. Uczciwie.
I zobacz, to tutaj.
Prawda? Uczciwie.
To wyjebało.
Uczciwe zarobione 300 zł.
Obejrzyj sobie.
Ja dziękuję. To by był dodatkowy koszt, a ja nie mam serca tyle zdzierać z siebie. Dziękuję bardzo. I nie lej tylko tyle tutaj. Hejo.
Nie, to